No siema, dzisiaj przedstawię wam skrypt na moderowanie chatu. Dodaję, iż skrypt jest darmowy i można go pobrać na naszym Discordzie d c kropka g g slash codedragon. A teraz zapraszam do prezentacji. Więc tak, mamy klasyczne G U I pod komendą ukośnik chatmod. A teraz przedstawiam opcję. Pierwsza to wyczyszczenie chatu, która działa oczywiście w taki sposób. Teraz spróbujmy wyłączyć czat. Jak widzicie, nic nie mogę pisać, ale nadamy sobie permisję, dzięki której będę mógł. Jak widzicie, już z tą permisją mogę, teraz ją sobie zabiorę i włączę czat, by każdy mógł pisać. Teraz zabiorę sobie permisję do używania zawartych opcji i komendy chatmod. Jak widzicie, gracze nie mogą używać tej komendy bez odpowiednich permisji. To tyle, jeśli chodzi o prezentację skryptu. Zapraszam do pobrania go na naszym Discordzie. Jak to oglądacie, pewnie już wystartował.